Cześć. Niedawno nabyłem swoją pierwszą konsolkę PS Classic Mini, mimo że wcześniej nie byłem zainteresowany zakupem. Sprzęt posiada 20 wgranych gier z konsoli PS1. Niestety zestaw ten nie przypadł mi do gustu. Zachwycony jestem jakością wykonania oraz odwzorowaniem wyglądu oryginału. Konsolka ma sporo detali, mimo że część z nich jest niefunkcjonalna. Całość została zmniejszona i uwspółcześniona. Mamy do dyspozycji dwa porty USB dla kontrolerów oraz wyjścia HDMI. Wracając do gier. Postanowiłem, że pobawię się w modowanie miniatury, ale w inny sposób niż wszyscy. Chcę wymienić wewnętrzną pamięć konsoli i zmodyfikować listę dostępnych tytułów. W tym celu zaczynamy od demontażu urządzenia. Moda robię na własny użytek, nie będę udostępniał plików oprogramowania ani gier, bo nie chcę dostać pozwu. Po odkręceniu 9 śrubek mamy dostęp do płyty głównej. Interesuje mnie układ pamięci po prawej. To pamięć emmc 16 GB firmy Samsung. Układ ten zostanie zastąpiony kością 64 GB, bo nie wiem, czy większe pamięci będą współpracowały. Po oklejeniu elementów taśmą kaptonową zabieram się za wylutowanie układu. Nie stanowi to dla mnie większego problemu, bo przez kilka lat robiłem to codziennie przy odzysku danych ze smartfonów. Czas na oczyszczenie płyty i przygotowanie miejsca na nowy układ. Ze starego układu również muszę usunąć pozostałości po kulkach, by odczytać zawartość pamięci. Udało mi się odkopać starego boksa wraz z adapterem do emmc. Sprawdzimy, czy jeszcze działa. Po umieszczeniu układu w adapterze próbuję odczytać informacje o podłączonej kości oraz partycjach. Identyfikacja zakończona powodzeniem. Mamy informacje o rozmiarze pamięci oraz strukturze partycji. Teraz muszę odczytać wszystkie obszary pamięci, by na ich podstawie przygotować nową strukturę dla układu 64 GB. Tu niestety nie wystarczy przeniesienie zawartości. W międzyczasie czeka mnie zgranie wszystkich posiadanych gier do formy ROMów. Tak jak wspominałem wcześniej, nie chcę dostać pozwu. Po wykonaniu kopii starej pamięci, edycji partycji i przygotowaniu własnej paczki gier, całość trzeba wgrać na nową pamięć.
Ech, ponad 2,5 godziny oczekiwania, a mogłem użyć czegoś szybszego. Po wgraniu przygotowanego obrazu sprawdzam, czy struktura partycji jest prawidłowa. Sukces! Dziewiąta partycja ma wymaganą wielkość i powinna być prawidłowo rozpoznawana przez system. Info dla zainteresowanych. Dziewiąta partycja, gdzie umieściłem własną paczkę gier, jest szyfrowana i nie ma możliwości prostej edycji zawartości. Teraz przechodzimy do wlutowania nowej pamięci na płytę konsoli. Gotowe. Pamięć znajduje się na swoim miejscu. Przy okazji postanowiłem zdjąć ograniczenia prądowe z portów USB. W tym celu należy zewrzeć dwa rezystory w wyznaczonych miejscach. Jako że nie lubię robić takiej partyzantki, postanowiłem w miejsce obecnych wlutować rezystory zerowe. Efekt będzie ten sam, a płyta będzie wyglądała o wiele lepiej niż ze zrobioną zworką z drutu lub cyny. Sami powiedzcie, na pierwszy rzut oka nie widać, by cokolwiek było robione. I o to mi chodziło. Zdecydowałem się na taką modyfikację, ponieważ w temacie wymiany pamięci mam spore doświadczenie i nie chciałem zabawy z podłączaniem pamięci USB, jak ma to miejsce przy modach autobleam i projekcie Eris. Przy okazji zrobię coś nowego, by nie powielać miliona innych filmów o modowaniu klasika. Ok, sprawdźmy, czy wszystko działa tak, jak to sobie wymyśliłem. Kolejny sukces. Konsola się uruchamia i wyświetla paczkę 88 wgranych gier. Lista zawiera prawie wszystkie moje tytuły, które posiadam w formie fizycznej. Po testach pomyślę, czy nie dodać jeszcze kilku, bo zostało mi około 4 GB wolnej przestrzeni. Przy edytowaniu zawartości pamięci postanowiłem wykonać małą modyfikację, a mianowicie dodanie możliwości zmiany ustawień emulatora. Funkcja ta jest dostępna tylko przy podłączeniu specjalnego modelu klawiatury. Przemapowałem przycisk Open na obudowie, by łatwo otwierać menu PCSX. Pokażę Wam, jak to działa. Po uruchomieniu dowolnej gry wystarczy na obudowie nacisnąć przycisk Open, który otworzy wbudowane w konsolę menu. Teraz, sterując kontrolerem, mamy możliwość zmiany ustawień emulatora, a przy tym nadal możemy zmieniać dyski przy grach wielopłytowych. I tu mała demonstracja. Testowo odpalam grę z trzeciej płyty. Rozpoczęcie rozgrywki wymusza załadowanie gry z dysku 1. Wystarczy nacisnąć przycisk Open i z menu wyboru płyt wybrać dysk 1. Szczerze to nie wiem, dlaczego nie mogło to tak działać od początku.
Podczas moich testów natrafiłem na dziwny błąd. Pierwsze 25 gier na liście działa poprawnie, lecz wszystkie pozostałe tracą funkcję uruchamiania menu emulatora oraz wyłącza działanie kontrolerów. Wróciłem więc do analizy plików systemu i znalazłem sztuczne ograniczenie do 25 gier. Po modyfikacji kilku linijek kodu i ponownym zaprogramowaniu i wlutowaniu układu, wszystkie gry działają poprawnie. Pokażę Wam teraz, jak łatwo można poprawić wyświetlanie obrazu, czyli to, co mogło znaleźć się w opcjach o nowości. Teraz widzicie oryginalny, lekko rozmazany obraz klasika i po przełączeniu jednej opcji w menu mamy ostrzejszy obraz bez rozmazanych krawędzi. Tu możecie zobaczyć porównanie. Mam dla Was jeszcze jedną ciekawostkę. W ustawieniach emulatora znalazłem możliwość wyboru innego kontrolera. Model SCPH1150 to Dual Analog Controller. Sony prawdopodobnie testowało, a może nawet planowało wydać inny kontroler do miniatury. Jak pewnie wiecie, niestety nie doczekaliśmy się sprzedaży takiego akcesorium dla PS Classic Mini. I to tyle na dziś. Ten materiał ma na celu pokazanie Wam, że zawsze można inaczej. Nie jesteśmy skazani wyłącznie na rozwiązania dostarczane nam przez producentów. Niestety nie udostępnię Wam kopii pamięci czy gier i to nie tylko z obawy na pozew, ale i fakt, że ta modyfikacja ma spory próg wejścia. Nie każdy ma dostęp do programatorów pamięci i nie każdy ma wprawę w rutowaniu takich elementów. W sieci można znaleźć łatwiejsze opcje modowania klasika i możliwość łatwego podmieniania gier z pamięci USB. Ja przy tym projekcie chciałem sprawdzić, czy można było to zrobić lepiej. I tak dało się to zrobić o wiele lepiej. Pokazali to moderzy, którzy odblokowali istniejące funkcje konsoli, a nawet napisali własne oprogramowanie, które do dziś sprawdza się bardzo dobrze. Odpowiadając na pytanie znajomych i nie tylko, dlaczego tak mało publikuję? Odpowiedź jest prosta, doba ma tylko 24 godziny, a tworzenie i testowanie własnych modów trwa zdecydowanie dłużej niż instalowanie istniejących już modyfikacji zgodnie z polskim czy zagranicznym tutorialem. Tak było w tym przypadku. Pomysł na powiększenie pamięci urodził się już kilka lat temu, jeszcze przy PS Vita TV, ale zdążyłem sprzedać konsolę i tak pomysł trafił do przysłowiowej szuflady. Dajcie znać w komentarzach, jak podobał Wam się ten materiał i czy chcielibyście więcej takich filmów.
I think it's brilliant.
Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, jeżeli jesteście ciekawi innych modów czy napraw konsol do gier. Wszystkiego dobrego. Cześć!